Hej, hej. Wiecie, spróbowałem odpalić live'a na YouTube, więc e, nie jestem w stanie was, wam wysłać tego linka. Adrian Kostera VLOG na YouTubie i może tak pójdzie. Powiem, że strasznie irytujące to jest i hmm, nie idzie to tak fajnie, ale może na YouTubie pójdzie, okej. Widzę, że na YouTubie jest chyba lepsza jakość. Dobra, to lecimy i zobaczymy, co to będzie. Więc tu na Facebooku się rozłączam i przechodzę na YouTube, na testy. Wiecie, to się podczas trzęsienia telefonu on się dotyka, rozłącza. Cokolwiek się porusza, to się rozłącza. Ja tego nie widzę na bieżąco, więc to tak trudno jest do zrobienia. Nie jest to najlepsze. A GoPro nie może być, więc to nie jest jakaś tam super fajna rzecz. Dobra, więc spadam z, z Facebooka i leci, leci na YouTube. Hmm. Dobra, obróćmy tu. Mhm. Chyba lepsza jakość jest, na pewno jest lepsza jakość. sto metrów to mam. Hmm. Teraz nie wiem dokładnie, ale mam. Teraz nie wiem dokładnie, ale mam osiem kasztanów albo siedem kasztanów przed dwieście kilometrów. A jeden kasztan to jest jeden przecinek siedemdziesiąt osiem osiem kilometra. Więc za osiem razy jeden siedem osiem osiem będę miał dwieście. Czy jakoś tak. Czy za siedem? Zaraz sprawdzimy. Za siedem, za siedem.
Hej, hej! Przerzuciłem na YouTube. Nie wiem, czy widziałeś. Na tym YouTubie.
Ile powiedziałem?
Ale na YouTube jest, widziałeś?
Na YouTube?
Mhm.
Świeżych owoców ci zrobię. Mhm.
Widziałeś? Pokazać ci? Znaleźć?
To muszę na ciebie wejść, tak? Tutaj?
Mhm. To jest YouTube?
A, nie.
Ci jeszcze. Aż wyglądało, jakby się wyłączyło. Aha.
He? Jest na żywo YouTube cały czas. Ale zero osób? Od sześciu minut.
Wiesz, no w karetce jak byliśmy godzinę o, o, o szóstej, to było dwadzieścia jeden osób.
Dobra, zróbmy.